Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Ranga chyba ogólnopolska, bo tutaj tancerze, tancerki są z całej Polski, tak?
Tak, ogólnopolski turniej tańca nowoczesnego.
Na czym polega ta rywalizacja? Bo wiem, że w różnych kategoriach są soliści, solistki, hip-hop, no każda branża nowoczesnego tańca.
Tak, w tej chwili akurat jest to toczy blok pierwszy. Tutaj są soliści, tak naprawdę soliści, duety, mini formacje, formacje. Są od dzieci od 6 lat w sumie wzwyż, nawet tutaj przyjadą osoby, które są ponad 50 lat mają, także tutaj naprawdę duży przestrzał. Są w 6 kategoriach wiekowych, jest 6 kategorii tanecznych, także wszystko jest podzielone tutaj na trzy bloki tematyczne.
Fajnie, bo widzę w tym licznym gronie także reprezentantów naszego regionu tutaj, miłośników tańca.
Oczywiście tak, są tutaj 4 kluby tańca z Kępna i okolic, także około to jest 350 osób, samych właśnie reprezentantów gminy Kępno. Także bardzo się cieszymy, że tutaj frekwencja dopisała z samego Kępna.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.